Cześć, witajcie na kanale Miasto Nasza Wieś. W tym odcinku pokażemy Wam, co zrobiliśmy z chorą kurą. Uwaga! Odcinek dla osób o słabych nerwach. Dantejskie sceny rozegrały się na naszej wsi. Kurka Marysia zaczęła kuleć, a jej łapka okazała się być 2 razy większa. Marysia była osowiała i siedziała tylko w kurniku. Musieliśmy coś zrobić. Pierwszym krokiem było znalezienie odpowiedniego miejsca i wykopanie dość sporego dołu. W kolejnym ruchu naszykowaliśmy siekierę i pniaczek. Wzięliśmy Marysię, aby jej ulżyć i... Zaraz, zaraz, to nie ten odcinek. A wracając do tematu, to Marysia bardzo chora pojechała do centrum wielkiego miasta do doktora. Swoją drogą trzeba przyznać, że znalezienie weterynarza zajmującego się kurami w mieście było nie lada sztuką. Zastanawialiśmy się, w czym ją przewieźć. Wróciliśmy myślami do jej pierwszego przejazdu samochodem, gdy ona i jej koleżanki jechały do nowego domu, zamknięte w małym kartonowym pudełku, w które zapakował je dla nas hodowca. A ponieważ wożenie zwierząt zamkniętych w pudełku nam nie odpowiada, została załadowana do kociego kontenera, jak należy na słomie. Koty chyba się nie pogniewały. Pan doktor uratował łapkę, ale leczenie było długotrwałe ze sporą dawką leków. Jak podawać kurze leki, zobaczycie za chwilę. A teraz zobaczcie, jakim dzielnym pacjentem była Marysia. No chodź, Marysiu, chodź, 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 trzeba wziąć. No, troszeczkę. Dobrze. No, jeszcze troszkę. No, jeszcze troszeczkę. No daj jeszcze dzióbkę. No daj, dzióbka, daj. No, ale chrapiesz? Ta różowa. No daj dzióbeczko, daj, no już, no już. No daj. Daj, nie denerwuj się. Nope.
Super. No, łapka będzie zdrowa. Już. Daj dzióbka. Daj dzióbka. Hop. Jeszcze troszeczkę. No już. Daj. Daj, Marysiu, dzióbka, daj. No, jeszcze raz albo dwa. No daj, grzeczna kurka, grzeczna. Daj. Ale nie. Nie, nie jemy. Daj. Jeszcze na ostatni raz. No już. I teraz będzie nagroda. I nagroda dla grzecznej kurki. Poproszę o nagrodę. No. O, pięknie. Dziś Marysia czuje się dużo lepiej i odzyskała dawne podwórkowe życie. Zachęcam do subskrybowania kanału, a jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij wcisnąć łapki w górę. Do następnego!